Dzień dobry.
Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku ekspresowej kuchni Wioli i Sonu. Dzisiaj bardzo ekspresowy przepis. Bardzo wiele razy pokazywałam Wam przepisy na kurczaka. Kurczaka po koreańsku, ostatnio był nawet kurczak słodko-kwaśny, był już kurczak teriyaki, ale zwykle to były przepisy, w których osobno robiło się kurczaka, osobno trzeba było sobie zrobić ryż. Dzisiaj coś innego. Dzisiaj pokażę Wam przepis na danie jednogarnkowe kurczaka z ryżem. Wystarczy Wam jeden garnek do zrobienia tego, no i tam parę miseczek, ale to się nie liczy. I będzie super szybkie danie, bez dużego wysiłku, bardzo ekspresowy przepis. Ja ostatnio samych takich ekspresowych przepisów używam. Odkąd jesteśmy w czwórkę, to jakoś tak jest, ale takie ekspresowe przepisy zawsze się przydają. Kto lubi w kuchni długo stać. Znaczy ja akurat lubię, ale nie zawsze mam czas. I przechodzimy do przygotowywania. Będziemy potrzebować ryż. I tutaj nada się każdy ryż, ale świetnie sprawdza się w takich daniach ryż koreański albo po prostu ryż do sushi taki z marketu. Będziemy potrzebować kubeczek ryżu. I tutaj pokażę Wam takie proporcje. Możecie sobie zrobić mniejszą porcję, większą. Proporcje należy tylko zachować. Kubek ryżu taki normalny, jak używacie do kawy. I to danie dzisiejsze świetnie się też sprawdzi, jeżeli chcecie je przygotować w ryżowarze. Tylko wiem, że ryżowar to nie jest produkt pierwszej potrzeby w Polsce. Zrobimy wersję w garnku, bo też dobrze wychodzi. Ryż już nam się nie przyda. W takich pojemnikach przechowujemy ryż w domu. Wchodzi tu tego ryżu tak 10 kilo. To tak na jakiś czas starczy. Ryż nam się trochę wysypał. Aha, możesz przesypywać. To ja może nie wyłączam jeszcze tego odkurzacza. Musimy ten ryż wypłukać. Możemy to robić w misce, możemy to robić w tym garnku, w którym już będziemy gotować, obojętnie, ale trzeba go wypłukać co najmniej kilka razy i tak warto robić z każdym ryżem, nie tylko tym koreańskim. Mam tu eksperta od płukania. Płucząc ryż możemy go sobie tak mieszać. Trochę się można nim pobawić. Wylewamy wodę. Nie jest ta woda bardzo mleczna. I kolejne płukanie. Kto mi wyłącza? No patrz. Jak kogoś by kusił wyłącznik do kranu, do wody na stopę, nie polecam. Człowiek cały czas się tylko przypadkowo to przyciska, a niektórzy przyciskają to specjalnie. Dobrze, ryż wypłukany. Powinniśmy ten ryż płukać, aż woda będzie przeźroczysta. No i powiedzmy w miarę jest. Jest trochę mniej mleczna niż była. Zalewamy ryż wodą i zostawiamy go tak. Możemy ten ryż zostawić też w garnku, w którym będziemy to gotować. Zostawiamy tak Troszkę on niech się nam ponamacza. W tym czasie przygotujemy sobie resztę składników, a nie ma tutaj dużo do przygotowywania. Pójdzie nam to bardzo szybko. Tylko muszę otworzyć kukurydzę, bo wydaje mi się, że mój pomocnik sous-chef, prawda, prawa ręka jest tutaj tylko w celach degustacji kukurydzy. Jak kukurydza będzie przechodzić test jakości, to ja przygotuję kurczaka. Nie ma tu dużo roboty. Mam tutaj pierś z kurczaka. Można użyć dwóch piersi. Będziemy tutaj używać surowego kurczaka, którego ułożymy potem w garnku na ryżu i to wszystko nam się będzie razem gotować. Dlatego warto sobie tutaj użyć mięsa z piersi, a nie z nogi, bo to mięso z nogi to się trochę dłużej gotuje. Takie udka kurczaka nawet bez kości, one trochę dłużej się gotują, więc lepiej tutaj nie ryzykować, użyć sobie piersi. I warto jest tutaj pokroić sobie tą pierś w takie cienkie paski, mniej więcej tak, w takie paseczki, żeby nam się to fajnie ugotowało, fajnie potem mieszało i wygodnie jadło. Nawet te paski lepiej, żeby nie były za długie, można jeszcze sobie przeciąć na pół tutaj tak. Tego kurczaka wrzucamy do miseczki. Pół kukurydzy mi już zniknęło. Muszę się sprężać. Wygląda to tak i jakbyśmy ułożyli takiego kurczaka na ryżu, no to by zupełnie było bez smaku, ale jeżeli przyprawimy go za mocno, to nam się mogą te przyprawy przypalić, więc delikatnie. Najpierw traktujemy kurczaka imbirem. I ja tutaj mam imbir. Tego imbiru tutaj nie należy oszczędzać, on da cały aromat temu daniu. Imbir można sobie tutaj posiekać, a można też po prostu zetrzeć na tarce. Pachnie to jak jakaś jesienna herbatka. Nieładnie?
Nie pachnie.
Taki miałam tutaj spory kawałek imbiru, nawet mam przygotowane dwa, ale to bardziej w celach demonstracyjnych. Jeden taki około 2-centymetrowy kawałek imbiru sobie ścieramy na tarce. Bardzo dobre to jest połączenie kurczaka z imbirem. Ja nawet do rosołu, jak gotuję rosół, to robię go właśnie trochę taki azjatycki sposób i dodaję tam imbir i takie inne przyprawy. Wtedy to wychodzi takie rozgrzewające. Do tego dodamy sobie czosnek. Mam tutaj już posiekany czosnek, mniej więcej 2 ząbki. I to, co musimy jeszcze dodać, to sos sojowy. Sosem sojowym właśnie tutaj nie należy przesadzać. Delikatnie, Sonusiu, bo ta butelka ci przeważy, wiesz, ja ci pomogę. Nie należy tu przesadzać, bo jak damy za dużo, to nam się poprzypala. Więc 2 łyżki jasnego sosu sojowego. Wszystko mieszamy, to jest bardzo proste danie, nawet przedszkolaki są w stanie zrobić.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tego sosu sojowego tutaj jest za mało, no 2 łyżki na kubek ryżu i kurczaka to nie jest wystarczająca ilość, ale potem przygotujemy sobie jeszcze bardzo szybki sos. Sosem się będzie przyprawiać to danie już na talerzu i tak naprawdę danie, które dzisiaj robimy, to jest takie dość znane koreańskie danie, ono się nazywa sotpap. I chodzi o to, że to jest po prostu ryż gotowany w garnku razem z czymś. Jest dużo w Korei restauracji, które serwują takie dania. Oczywiście nie musi tam być na górze kurczak. Może być jakieś inne mięso, tylko jeżeli używamy innego mięsa, to warto je najpierw sobie przygotować wcześniej, jakoś usmażyć czy coś.
Albo użyć na przykład wołowiny w bardzo cieniutkich plasterkach. Dość popularne są też takie wersje tego dania z rybą. Mamy kurczaka przygotowanego, ryż troszeczkę się namoczył, kukurydza, no jeszcze trochę zostało. I możemy składać danie i gotować. Bierzemy garnek, zwykły taki garnek, w jakim gotujecie. Ważne, żeby on miał trochę grubsze dno, nie był to taki bardzo cieniutki garnek, no bo może się łatwo przypalać. Ten ryż. Ryż troszeczkę się namógł i zrobił się taki mniej przeźroczysty, bardziej biały. To dobrze. Odlewamy całą wodę z ryżu. Bierzemy ten sam, ważne, żeby to był ten sam kubek, którym odmierzaliśmy ryż i wlewamy cały taki kubek wody. Ryżyk. Plus jeszcze 1/3 kubka. 1/3. Trzeba chyba zrobić zbliżenie na garnek. Tak to wygląda. Na ten ryż kładziemy kukurydzę. Taką kukurydzę z puszki, może to być też świeża kukurydza, może być też mrożona kukurydza, może być nawet groszek. Chociaż ja zawsze robię to z kukurydzą, bo Sonu bardzo lubi kukurydzę i świetnie tutaj pasuje. Słodycz z kukurydzy sprawia, że to doskonale się łączy. Lepiej nie słodzić tutaj tego kurczaka. I tej kukurydzy, ja tu zostało mi zjedzone pół puszki, no to pół puszki możemy spokojnie dać. Pięknie, Sonusiu. Ważne tylko, żeby ta kukurydza nie była na dnie, nie dotykaj tylko łyżką, a była na ryżu. Możemy tutaj też użyć takiej mieszanki warzyw. Jak są takie mieszanki, na przykład groszek, mrożonki, takie groszek, kukurydza, coś tam jeszcze jest, to też tutaj świetnie się sprawdzi, można to tutaj wyłożyć na górę. Tak to wygląda, ułożyliśmy kukurydzę i teraz na górę trzeba wyłożyć kurczaka. Będziesz jeszcze dojadał? <laughs> Na górę wykładamy kurczaka i też fajnie, żeby on przykrył całą górę tego dania, żeby nie był tam skupiony w jednym miejscu, dlatego ja go teraz wykładam pałeczkami, bo jak wysypiemy to na górę i zaczniemy mieszać, to potem będziemy mieć część kurczaka na dole, może nam się ryż nierówno ugotować i może się przypalić. Jak nam zostało trochę marynaty, to możemy ją tutaj dać, mi nie zostało. Nie było jej dużo, kurczak wszystko wsiąknął i to, co teraz trzeba zrobić, to przykryć garnek pokrywką i dobrze, żeby to była przeźroczysta pokrywka, będziemy mogli kontrolować sytuację i postawić to na gazie. Będziemy się starać nie otwierać tego garnka, ale mamy tutaj oprócz ryżu też kukurydzę i kurczaka. Może być taka sytuacja, że będzie nam to trochę kipieć. Wtedy delikatnie, bardzo delikatnie otwieramy, żeby ta para wyleciała lekko, zamykamy, zmniejszamy ogień i tak gotujemy ryż. Od rozpoczęcia wrzenia tego ryżu trzeba będzie go gotować około 10 do 15 minut, aż pozbędziemy się całej wody, tylko bardzo ważne jest, żeby robić to na małym ogniu. Na tyle małym, żeby się to cały czas gotowało, ale żeby nie szalało to w tym garnku za bardzo. Postawię sobie to na najmniejszym ogniu. Zanim to nam zawrze, możemy gotować na takim średnim ogniu.
A dopiero jak zacznie wrzeć, to zmniejszamy ogień. Posprzątam sobie tutaj i jeszcze będę miała jedną rzecz do zrobienia, to będzie sos do ryżu, bo mało jest to doprawione i czegoś będzie brakować. Fajnie sobie zrobić taki lekko pikantny sos, ale pokażę Wam wersję i pikantną, i taką mniej pikantną. I robimy tego sosu taką ilość, no ciężko powiedzieć, że to jest ilość na dwie osoby, bo to zależy od smaku. Ile chcemy, to sobie dodamy na talerzu tego sosu. I tak się robi też w koreańskich restauracjach właśnie, w których serwują to danie, że dostaje się miseczkę, garnek tak naprawdę dostaje się z ryżem, do tego dostaje się miseczkę i dostaje się też sos. I dopiero po przełożeniu ryżu do miseczki miesza się ryż z sosem. I tak też będziemy sobie dzisiaj robić. Do pikantnej wersji sosu potrzebujemy jedną łyżkę pasty gochujang. I ja dodaję tą łyżkę, ale słyszę jakieś bulgotanie. Ładnie pachnie od tego imbiru, nic nie kipi, ale musimy to sobie zmniejszyć. I od teraz co najmniej 10 minut. Łyżka sosu gochujang, do tego 3 albo nawet 4 łyżki sosu sojowego i oczywiście dla polepszenia smaku możemy, jeśli chcemy odrobinę słodyczy, dodać sobie tutaj też kapkę miodu. Ja też tak zrobię. Pikantny sos gotowy. Wygląda tak. A sos niepikantny, to się może domyślacie, to samo, tylko bez tej czerwonej pasty. Łyżka oleju sezamowego. Bo ten niepikantny sos trochę mniej nam zejdzie w domu, bo dla dzieci. 2 łyżki sosu sojowego i odrobina miodku. Jeśli chcecie, możecie tu dać jeszcze do sosu czosnek albo imbir, ale moim zdaniem nie jest konieczny. Wystarczy, że ten kurczak był w imbirze i czosnku. Sosy gotowe. Posiekam sobie jeszcze tylko drobno szczypiorek, bo fajnie to udekorować potem na górze tym. I koniec dania. Wystarczy poczekać, aż się ryż zrobi. Trochę mocno mi się to gotuje. Zmniejszę sobie jeszcze, bo ta kuchenka ma taki... ten gaz jakiś taki mocny. Jestem tu z suszefową. Chciałam tylko pochwalić się, że wcale nie kipi, ale trochę jakby chciało. Więc <laughs> odkrywam sobie lekko pokrywkę. Przy okazji sprawdzę sobie stan wody. Nic nie mieszamy. Wody jeszcze trochę jest. Przykrywamy i niech to się dalej gotuje. 10 minut już sojona. Co ty za garnków szukasz? <laughs> Jak to się już całe ugotuje i nie będzie już wody w garnku, wyłączamy ogień. Wtedy najlepiej nie odkrywać pokrywki i zostawiamy na 10 minut. Nic nie ruszamy, zostawiamy na 10 minut, niech ryż dojdzie. Kurczak już nie musi dochodzić, bo już jest wystarczająco ugotowany, ale niech ryż się zrobi taki fajny, miękki. To jest to samo, co się robi z ryżem w ryżowarze. On się gotuje, potem się ten ryżowar wyłącza. Jeszcze nie pika, tylko 10 minut trzeba czekać. Nie chciałam tego bałaganu w garnkach upubliczniać, ale <laughs> Brawo. Zdecydowano za mnie. Pięknie. Minęło dokładnie 15 minut i widać, że w garnku nie robią się już takie duże bąbelki. To znaczy, że wody tam już nie ma. Jak teraz nie wyłączymy, to nam się przypali, więc wyłączamy, nie odkrywamy pokrywki i dajemy temu jeszcze 10 minut, żeby sobie tu postało. Ryż już gotowy. Możemy otworzyć pokrywkę. Wygląda to tak. Można to wymieszać tutaj w środku w tym garnku, bo nie używamy tutaj takich garnków, jak się używa w Korei do sotpapu, jakichś takich kamionkowych czy tam specjalnych. Tylko mamy normalny garnek. Możemy to wymieszać tutaj, a możemy sobie wymieszać w miseczce. Ja zrobię... Dobry? Ja wymieszam to w miseczce. Nakładamy od dna najlepiej razem z tym kurczakiem. Tak to wygląda. Cześć! Ten ryż się zrobił taki kleisty, absolutnie nie jest al dente. W Korei je się dobrze ugotowany ryż. Nałożyłam nam po takiej porcji i bardzo dużo tego jeszcze zostało. Wygląda to tak, ja do tego dodam sobie ten mój pikantny sos. Na razie sobie dam łyżkę, a potem będę próbować, jak mi to smakuje. Powiedziałam, dam sobie łyżkę, a wlałam od razu dwie. I jeszcze sobie posypię tą zieloną cebulką. Sonu, chcesz cebulkę?
Nie.
Nie? Dobrze. Więc moje danie wygląda tak. Dobre? Nawet bez sosu dobre? Dla Sonu dobre nawet bez sosu. Ja tam lubię sosik. Bardzo się cieszę, że dobre. Ja sobie wymieszam. Oczywiście Nie mieszasz?
Ja nie mieszam.
Dziabam też. Kurczak jest bardzo mięciutki. Kukurydza tutaj fajnie się komponuje. Dobre. Jestem pewna, że Wam posmakuje, czy to z pikantnym sosem, czy z niepikantnym. Mi dzisiaj tak pasowało na ostro. Zróbcie sobie koniecznie taki ryżyk. I kończymy dzisiejszy odcinek. Mówimy Wam pa pa.
Pa! Łapki w górę, łapki w górę, łapki w górę.
<laughs> Łapki w górę, podbicia, wiecie co trzeba robić.
Górę, łapki.
Dziękuję za uwagę i pa pa!
Pa, pa!